BAMTEC, rozpowszechniona na całym świecie technologia zbrojeniowa.
BAMTEC. Reinforcement Technology International. The BAMTEC system is a fully integrated process from planning and computer-controlled production through to easy and fast installation.
System BAMTEC to kompleksowy proces planowania sterowanej komputerowo produkcji oraz szybkiego i łatwego układania zbrojenia.
The optimized BAMTEC design and the computer-controlled production enable extremely smooth installation on site.
Dzięki zoptymalizowanemu planowaniu BAMTEC i sterowanej komputerowo produkcji układanie zbrojenia BAMTEC na budowie jest bardzo łatwe. Na podstawie obliczeń statystycznych zbrojenie można zaplanować dokładnie tam, gdzie jest ono faktycznie potrzebne.
Based on static calculation, the reinforcement can be provided exactly where it is really needed.
Można zastosować wszystkie średnice prętów w przedziale od ośmiu do trzydziestu dwóch milimetrów.
All diameters from eight to thirty-two millimeters can be processed. Thereby, each single bar in the BAMTEC element can be calculated individually by means of the BAMTEC software in terms of length, position and diameter.
Przy pomocy oprogramowania BAMTEC można indywidualnie wyliczać długość, pozycję czy średnicę każdego pręta.
The production file is transmitted electronically.
Pliki sterowania maszynowego przesyłane są drogą elektroniczną. Do obsługi urządzenia BAMTEC wystarczy jeden człowiek.
One single man is sufficient to operate the BAMTEC machine. Each reinforcement element is tailor-made according to your requirements.
Każdy element zbrojeniowy jest przygotowywany dokładnie do Państwa potrzeb.
This guarantees high quality and maximum flexibility.
Dzięki temu zagwarantowana jest wysoka jakość i maksymalna elastyczność.
The precast BAMTEC elements are supplied to the construction site just in time.
Prefabrykowane elementy BAMTEC są dostarczane just in time na budowę. Zgodnie z planem układania przy pomocy dźwigu prefabrykowane elementy BAMTEC są w łatwy sposób pozycjonowane.
The elements are positioned by crane according to the installation plan.
BAMTEC, c'est un bon produit. Quand c'est des grandes surfaces à faire, avec des diamètres entre diamètre dix, diamètre douze, c'est des bons trucs à faire.
Once in position, the carpets are rolled out quickly and easily.
W miejscu docelowym dywany zbrojeniowe są szybko i wygodnie rozwijane.
Moi, mon point de vue, je trouve que le système il est bien au déroulage parce qu'une fois que vous avez la grue, tout ça, ça va super vite. En moins de cinq minutes, on a tout déroulé.
The average installation time is two tons per man per hour.
Średni czas układania wynosi dwie tony na osobę na godzinę.
Ce qui est pratique avec euh, le BAMTEC, c'est que c'est très rapide et c'est très facile à mettre en place.
Voilà, c'est très pratique.
Dzięki zoptymalizowanemu planowaniu w dowolny sposób można wybierać przekroje i rzuty poziome.
Due to the optimized design, it is possible to design user-defined outlines and footprints.
Możliwy do wykonania jest prawie każdy kształt.
Nearly every shape is feasible.
Avec les produits BAMTEC, le travail c'est plus facile et plus pratique.
With BAMTEC, you save resources, reduce the construction time, and reach an ideal result on the construction site.
BAMTEC oszczędza zasoby, skraca czas budowy, pozwala osiągnąć optymalny rezultat na budowie.
The high quality of the laid reinforcement reduces controlling on site to a minimum.
Dzięki wysokiej jakości zbrojenia BAMTEC nie ma konieczności przeprowadzania częstych kontroli.
Autrement, je n'ai rien d'autre à rajouter. Voilà.
BAMTEC to najbardziej ekonomiczna metoda planowania, produkcji i układania stali zbrojeniowej w stropach, płytach fundamentowych i ścianach.
BAMTEC is the most cost-efficient method to design, produce and install reinforcement steel in slabs, floors and walls. BAMTEC. Reinforcement Technology International.
BAMTEC technologia zbrojeń International.